Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum i dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek na moim kanale. I dziś kolejny odcinek podcastu Horizon. Trochę się zdecydowałem zrobić ten podcast, dlatego że gamingowe newsy nieco spowolniły w tym tygodniu, więc to jest akurat taki dobry moment, aby porozmawiać o kilku rzeczach, które gdzieś tam siedzą mi w głowie. Jeżeli nie znacie mojego podcastu Horizon, jest to dla mnie takie miejsce, gdzie swobodnie wypowiadam się na różne tematy, czy to związane z gamingiem, czy niekoniecznie, więc to jest taka trochę odskocznia od tych materiałów, które zwykle pojawiają się na moim kanale. Więc dzisiaj chciałem nieco porozmawiać o takim temacie, czy wielcy wydawcy mocno ograniczają twórczość deweloperów. Jeżeli spojrzycie sobie na przykład na różnych tutaj twórców albo powiedzmy różne firmy jak EA Games, czy Ubisoft, czy to jest Nintendo, czy to jest Bandai Namco. Jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę wiele takich firm, to tak naprawdę one pod sobą mają kilka różnych studiów, które robią gry na ich konkretne platformy albo na wiele platform. Wiadomo, nie wiem, na przykład Battlefield jest wypuszczany na konsole nowej generacji oraz oczywiście na komputery osobiste. Niektóre na przykład firmy skupiają się tylko na konsolach, niektóre na przykład koniecznie robią gry na sprzęt Nintendo oczywiście. No ale tak dzisiaj mniej więcej będę mówił ogólnikowo trochę o wszystkich firmach naraz i będę oczywiście mówił tutaj o jakichś konkretnych szczegółach, na które chciałem zwrócić waszą uwagę, ale weźcie pod uwagę, że o ile miałbym robić taki naprawdę bardzo poważny filmik z głęboką analizą, to musiałbym wziąć tak naprawdę każdą firmę pod lupę, a tymczasem ja bardziej chcę wziąć ten temat ogólnikowo, więc z góry przepraszam, jeżeli myślicie, że nie wiem, opieprzam jakąś firmę, która akurat <laughs> powiedzmy robi coś całkiem w porządku. No ale chciałem przejść do tego tematu. Dlaczego akurat to mi przyszło do głowy? Gdzieś już na moim kanale kiedyś podobny temat ruszałem i to nawet gdzieś w podcaście Horizon, czy gdzieś tam w jakichś moich tam filmikach. Jednak kilka lat minęło, powiedzmy niektóre firmy gdzieś tam poodchodziły, niektóre się potworzyły, niektóre stały się niezależne, więc widać taki dość ciekawy trend moim zdaniem, a raczej taki trend, aby powiedzmy deweloperzy byli relatywnie w miarę niezależni od tych wielkich molochów, jak na przykład EA Games. Takim dobrym przykładem jest gra Destiny. I powiem wam dlaczego. Przede wszystkim Destiny przez jakiś czas, a raczej marka, która tworzy grę Destiny, czyli Bungie, studio Bungie znane za takie wielkie hity jak na przykład Halo, potem oczywiście robili Destiny, no i kilka innych gier oczywiście gdzieś tam się pojawi po drodze, musiałbym spojrzeć dokładną listę. Ale Destiny jest dla mnie świetnym przykładem, bo gra była robiona pod szyldem Activision Blizzard. I jak wiecie, są to w zasadzie dwie firmy, które zdecydowały połączyć się razem. Activision, znane za takie tytuły jak oczywiście Call of Duty, chyba najsłynniejsza gra. Blizzard ma w swoim koncie World of Warcraft, Diablo, StarCraft, Hearthstone, Heroes of the Storm, Overwatch. Bardzo dużo, wiele znanych tytułów, więc naprawdę portfolio pod względem gier jest niesamowite. No i Activision połączyli się z Blizzardem, w tym powiedzmy gdzieś tam w międzyczasie studio Bungie odłączyło się do Microsoftu i potem przyłączyli się do Activision Blizzard. A teraz jest o tyle śmiesznie, że Bungie zdecydowało się być swoim niezależnym wydawcą, więc odłączyli się jakby od Activision Blizzard. Jedyna jest teraz taka rzecz, że jakby Destiny głównie używa tej platformy Blizzarda do, nie wiem, łączenia się z przyjaciółmi, łączenia się z rozgrywką, więc gra nadal jakby została na tym systemie. No i o co mi tutaj chodzi? Destiny 2 jest przykładem takiej gierki, gdzie na początku widziałem, że gra ma bardzo duży potencjał, ale czegoś mi cały czas w niej brakowało. Jakoś tak ten rozwój gry toczył się leniwie. Tutaj powiedzmy coś wypuścili, tam coś zmienili, ale generalnie jakoś tak pograłem sobie trochę w tą gierkę i potem miałem wrażenie, że już nie będzie w ogóle co robić tak naprawdę w Destiny. No i wyszedł dodatek. I dodatek powiedzmy pi razy drzwi wyszedł w momencie, gdy gdzieś tam Bungie już myślało o tym, aby odłączać się od Activision Blizzard, no i w końcu powiedzmy zrobili to w pełni. I kurczę, Destiny naprawdę odżyło, zaczęli robić bardzo dzikie, bardzo ryzykowne rzeczy, jak na przykład zmieniali całkowicie system broni, dodawali zupełnie nowe tryby gry, które na początku wydawały się bardzo dziwne, ale myślę, że community Destiny naprawdę świetnie przyjęło te tryby, pojawiały się nowe mapy, nowe tajemnice, które ludzie zaczęli odkrywać w tych światach. Naprawdę mam wrażenie, że Destiny bardzo odżyło, kiedy Bungie oderwało się od tego molocha i powiedzmy Activision Blizzard już nie mówił, to macie wywalić, tego ma nie być, to wrzućcie w DLC-kach i tak dalej, albo to w ogóle wytnijcie, bo to się nie przyjmie. I tymczasem Destiny naprawdę teraz pięknie się rozwija. Kolejnym przykładem gry, którą pamiętam z takiego dokumentu, oni jakby pokazywali tą grę wielkim wydawcom i wszyscy to odrzucali. Takim pięknym przykładem jest Warframe. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć taki film dokumentalny a propos Warframe'a, naprawdę bardzo polecam. Świetna wręcz historia. Ten dokument znajduje się na kanale NoClip. Świetny film, w ogóle świetny kanał, który ma kilka różnych takich dokumentalnych filmików z przekroju gamingu. Generalnie historia jest taka, że wtedy, kiedy jakby Digital Extremes robiło gry, to tak naprawdę, powiedzmy, jak mieli jakiś nowy pomysł, to musieli pójść do dużego wydawcy, pokazać im ten pomysł, no i wtedy oni decydowali, czy chcieliby, powiedzmy, tą grę wydać, czy nie. No i okazuje się jednak, że nikt tak naprawdę Warframe'a nie chciał. No mówili niby, okej, fajny pomysł, ale generalnie to jest science fiction, to się nie sprzeda.
I teraz patrzcie, co się stało z Warframe'em. Jest to gra free to play, która naprawdę ma wiele trybów, bardzo dzikich trybów. Jest ona w trybie science fiction i okazuje się, że jednak można na tym zarobić kupę kasy. I teraz prawdopodobnie ci wydawcy plują sobie w brodę, że jednak tego Warframe'a nie przyjęli, bo okazało się, że pomysł naprawdę wypalił. Więc jest to kolejna gierka, gdzie coś takiego widać. Kolejną grę, którą bym tutaj przytoczył, to jest na przykład Elite Dangerous. Elite Dangerous być może jest robione przez relatywnie dużą firmę, bo Frontier jest dość duże. Jak nawet patrzycie na ich siedzibę, to widać, że mają sporo kasy. Oni oczywiście nie tworzą tylko i wyłącznie Elitki, ale inne tytuły też mają tam w swoim zanadrzu. Generalnie jednak widać, że niektóre pomysły też są takie bardzo dzikie, które myślę by nie przyjęłyby się, gdyby to był jakiś wielki wydawca. No, Elitka na przykład ma to do siebie, że jest to gra niesamowicie powolna. Myślę, że każdy wydawca, który by na to spojrzał, powiedziałby: nie, musicie przyspieszyć rozgrywkę, musicie zrobić to w takim mega szybkim trybie, nie wiem, tu się statki napierdzielają, wielkie wojny, wielkie bitwy, wiecie, o co chodzi. Tymczasem Elitka jest taką swoją grą, która jest powolna, gdzie powoli robimy sobie ten progres, odkrywamy różnego rodzaju tajemnice w świecie. No oczywiście wiadomo, no każda gra tutaj będzie miała jakieś swoje wady, ale nie to chcę dzisiaj jakby przytaczać. Chcę raczej takie pozytywy moim zdaniem przytaczać dzisiaj w grach, bo gdy będziemy rozbijali każdą grę na części pierwsze, wiadomo, będzie tutaj sporo czasu, więc jeżeli chcecie coś dopisać w komentarzach, proszę bardzo, tutaj zachęcam do aktywnej dyskusji. Więc widać, że jakby ten pomysł im wypalił w przypadku Elitki. I mam wrażenie, że dzisiaj właśnie duzi wydawcy bardzo ograniczają twórczość deweloperów. Kolejnym przykładem takim jest Anthem. Powiem wam, że oczywiście trzeba w grę trochę zagrać, aby zobaczyć, czy ta gra będzie nam się podobała, czy nie, ale na przykład kilka ostatnich gier od EA Games strasznie mi się nie podobało. Mass Effect Andromeda był grą dobrą, ale tylko i wyłącznie dobrą. Nie miałem żadnego takiego momentu wow i tak naprawdę to, że ta gra była tylko dobra, zepsuło mi jakby zupełnie ochotę grania w kolejne serie. Ta gra po prostu była mocnym średniakiem, pomijając to, że miała masę błędów, które utrudniały mi rozgrywkę. Battlefield na przykład 1 i 5. Pamiętam, jak byłem nahypowany na Battlefielda 1 i przestałem w niego kompletnie grać. To była jedna z tych gier z serii Battlefield, w które pograłem poniżej 100 godzin i w zasadzie rzuciłem grę kompletnie, bo nie przyjęła się ona u mnie jakby tak fajnie. Nie był to dla mnie ten Battlefield, którego ja oczekiwałem. Potem pamiętam, miałem okazję trochę pograć w betę Battlefielda 5 i o ile dużo ludzi mówi, że sporo rzeczy oczywiście poprawili, tak nadal mnie po prostu ta gra jakoś nie pociągnęła. Nadal miałem wrażenie, że mamy tutaj do czynienia ze starym studiem DICE, które nigdy nie uczy się na błędach. No i nawet jak trochę tak patrzę teraz na filmiki, na przykład Level Cupa, to są nadal takie rzeczy, które mi wydają się po prostu dość dziwne, które ja mogę nawet szybko wyłapać z filmików jako Weteran, powiedzmy tutaj mniej więcej Battlefielda. Mówię, grałem w betę akurat piątki i po prostu nie zachęciła mnie ona, by tą grę kupić. To jest kolejny Battlefield, który powtarza dokładnie te same błędy, które pojawiają się w poprzednich częściach. Co my tam jeszcze mamy? Anthem. Pamiętam, że grałem w beta Anthema i gdzieś tam nawet powiedzmy były już plotki, czym mniej więcej ta gra ma być. No i też tak zagrałem w beta Anthema, patrzyłem na te filmiki, które pojawiają się gdzieś tam w internecie i tak nie urywało mi to kompletnie dupy. Kiedy tak grałem nawet w tą betę, to kurczę, no dużo takich nawet pierdół mnie denerwowało, jak te wspomniane już ekrany ładowania, które po prostu pojawiały się nie wiadomo skąd. Dodatkowo jakoś to strzelanie nie powodowało u mnie takiego efektu, że wow, gram naprawdę potężną postacią, tylko nie, latam sobie jakimś ludkiem, który ma jetpacka i w zasadzie tyle. Nie wiem, te gry ostatnio nie wywołały u mnie od EA Games takiego efektu wow. A już najlepszy przykład wam pokażę na innej grze, która w tej chwili jest pod szyldem EA Games, ale mam nadzieję, że EA Games zostawi bardzo dużo tutaj swobody temu studiu, tak jak to robi teraz, a jest to mianowicie Respawn Entertainment. Do cholery, tutaj Respawn swoje gry wydawał do tej pory pod szyldem EA Games, ale on był tylko wydawcą, nie mieli oni, z tego co rozumiem, wpływu na proces twórczy tej gry. I po Titanfallu było to widać, bo Titanfall był dobry, dopracowany i miał naprawdę świetnie działał. Widać, że po prostu tutaj twórcy poświęcili sporo czasu, by tą grę po prostu zrobić dobrze. Była genialna, powtarzam, genialna kampania Titanfalla 2, chociażby dlatego warto sobie zagrać tutaj w tą grę choć raz, między innymi dla genialnego singla. I teraz Apex Legends, też robione przez studio Respawn Entertainment. Apex Legends jest grą free to play, która również robi kilka dzikich pomysłów, jak na przykład odnawianie, nie, inaczej odnawianie, leczenie swoich towarzyszy w trybie Battle Royale, czyli tutaj generalnie jak ktoś zginie, to nie oznacza jeszcze, że nie jest już w rozgrywce. Możemy spróbować takiego kolesia uratować, czyli tam wiadomo, bierzemy jego token, idziemy do specjalnej stacji, gdzie odradzamy naszego towarzysza, oczywiście jeżeli nam się to uda, i jesteśmy dalej w rozgrywce. Więc zamiast patrzeć na ekran obserwatora, no to jakby cały czas jesteśmy w rozgrywce. No i teraz zobaczcie, to jest kolejna gra, którą tutaj studio Respawn Entertainment naprawdę dobicowało i co? Jest to teraz najpopularniejsza gra Battle Royale. Więc jednak okazuje się, że jeżeli trochę pozwolimy twórcom iść w taki bardzo dziki tryb w cudzysłowiu, no to oczywiście ten sukces gdzieś tam może się pojawić. Oczywiście, że jakby EA Games to nie jest wszystko, również to, jak dane studio jest zarządzane przez powiedzmy tam ich szefów, to też ma oczywiście bardzo duży wpływ, ale jednak mam wrażenie, że jest taki spory trend, że raczej te studia pod szyldem EA Games bardziej niszczą te gry w tym momencie, niż tak naprawdę tworzą coś zupełnie ciekawego, coś zupełnie dzikiego. Jakieś nowe pomysły wprowadzają, o których ludzie do tej pory by nie pomyśleli, więc kurczę. Nie wiem, co powiedzieć, naprawdę ostatnio nie chce mi się grać w większość tych gier od tych wielkich wydawców, naprawdę, bo są one bardzo nieinteresujące w większości przypadków. Kurczę, nawet przyjemniej mi się gra w takie gry jak Killing Floor 2. Killing Floor 2 jest to gra od studia Tripwire, który już kilka razy wspominałem na moim kanale, nawet gdzieś tam się pojawiała. Jest to świetna gra, której po prostu rozwalamy masę zombiaków. Wprowadzają też również różnego rodzaju ciekawe pomysły, jak jakieś eksperymentalne bronie, czyli nie mamy tutaj, nie wiem, nacisku tylko na to, że mamy jakieś fajne, taktyczne karabiny, ale na przykład teraz w niektórych update'ach pojawiają się na przykład eksperymentalne bronie, jakieś energetyczne giwery i tak dalej, tak jak to było w poprzedniej części, co jest naprawdę mega. Cały czas jakby dostajemy dodatkowe bronie w niektórych update'ach, całkiem aktywnie w Killing Floor, nawet po tylu latach. Dostajemy nowe mapy i tak dalej. Możemy sobie sami hostować serwery, słuchajcie, do tej gry. Ja mam nawet 3 serwery, które sobie siedzą tam w Killing Floor i ludzie sobie na nich grają, coś, co dzisiaj jest rzadkością. Gdzie teraz do jakiej gry ściągniecie program, gdzie możecie założyć swój własny serwer? No nie ma po prostu zwykle takiej możliwości. Po prostu albo mamy taką możliwość, albo jej nie mamy. Teraz raczej jest to rzadziej niż częściej. No niestety, mam wrażenie, że większość takich gier od wielkich wydawców jest mocno ograniczana. Na co sobie ja tutaj jeszcze patrzę? Deus Ex Human Revolution. Deus Ex był ten nowy taką serią, która jeszcze przynajmniej pierwsza część, ten pierwszy Deus Ex, przepraszam, Mankind Divided to była ta najnowsza część, o, pomyliło mi się. W sumie obie te części są genialnym przykładem, bo nawet tutaj Human Revolution miało taką ciekawą rzecz. Bez spoilowania wam fabuły wyglądało to mniej więcej w ten sposób, że był jakiś tam kawałek fabuły, później ona się urywała, bo tam Jensen był w jakimś podzie, bla bla bla, no i później jakby ta fabuła tak z dupy po prostu trochę się kontynuowała w pewnym momencie, za przeproszeniem. No i później tą część wypuścili jako DLC The Missing Link. No i okazało się, że sam ten DLC był lepszy niż niektóre części i elementy gry, bo był robiony od A do Z w ogóle przez studio, które tworzyło Human Revolution. Żeby było śmieszniej, również walki z bossami w ogóle zostały tutaj oddane zupełnie innemu studiu, który zrobił je nie z duchem, powiedzmy, Deus Exa. Trzeba było po prostu walczyć z tymi bossami i napierdzielać do nich jak w zwykłej grze, a nie to, <laughs> powiedzmy, Deus Ex nie jest zwykłą strzelanką.
Więc widać było tam jakieś takie dziwne rzeczy w tej całej grze. Później jakby wyszedł taki cały remake nieco Deus Ex Human Revolution Director's Cut, gdzie te wszystkie elementy były połączone w jedno, znowu ta gra została nieco ulepszona i to była taka faktycznie najlepsza część tej gry. A w Mankind Divided troszeczkę było podobnie. Tam pamiętam, że była kontrowersja z tymi mikrotransakcjami, gdzie niby jakieś tam dodatki do swojej postaci można było kupować za prawdziwą walutę i widać było, że to było wrzucone jako taki mus po prostu, bo to było też tak gdzieś tam za przeproszeniem z dupy wklejone. Mikrotransakcje muszą być, bo sobie po prostu wydawca nad tego zażyczył. No niestety, widać, że w przypadku tych większych studiów czasami takie decyzje beznadziejne zostają podejmowane. No i teraz jakby mam wrażenie, że te studia trochę czują ból, bo naprawdę te gry niektóre powoli się poprawiają, takie jak Battlefield 5. Tutaj trzeba przyznać, że wszystkie DLC-ki, wszystkie mapy są jakby za darmo. Niedawno tam podobno wprowadzili jakieś mikrotransakcje, które znowu wywołały nowe kontrowersje, ale powiedzmy, że ta najważniejsza część gry moim zdaniem przynajmniej jest update'owana za darmo, a nie w jakichś DLC-kach. Nie tak jak to było poprzednio z Battlefieldem, gdzie był podział graczy na tych premium i tych bez dodatku premium. Więc sporo tutaj będzie takich przykładów gier, które stały się lepsze. Payday 2. Pamiętam, że Payday 2 też miał jakiegoś wielkiego wydawcę przed sobą, gdzie wymusili oni na nich zrobienie mikrotransakcji. Te mikrotransakcje były zrobione w mega chamski sposób. Pamiętam, że deweloperzy Overkill obiecali, że nigdy nie będzie płatnych dodatków, które będą zwiększały w jakiś sposób poziom naszej postaci. Tymczasem jednak potem te rzeczy zostały na nich wepchnięte na siłę. Oczywiście zrobiła się wielka kontrowersja wokół wszystkich tych dodatków, które oczywiście były po prostu wymuszone, żeby je wrzucić do tej gierki, a później kiedy Overkill stwierdził, nie chcemy to robić sami, odkupujemy od was naszą markę Payday, potem jakby cofnęli wszystkie te zmiany, no i te skrzynki teraz można w ogóle otwierać, z tego co rozumiem, za darmo, więc znowu no, mogę znajdować takich przykładów całkiem sporo gier, które naprawdę zyskują na tym, że nie są tutaj razem z wielkimi wydawcami. Więc no chyba taki trend się tworzy powoli moim zdaniem, że te wielkie marki po prostu robią gry tylko i wyłącznie dla samych numerków. I nie ma w tym tak naprawdę w ogóle pasji. Widać czasami, że deweloperzy chcą jedno, a wydawca po prostu chce drugie i zamiast pięknej gry wychodzi z tego niestety jedna wielka papka, której w tej chwili nikt nie chce kupować i potem się dzieją takie rzeczy jak na przykład EA Games kompletnie ubija studia, które tak naprawdę kiedyś żyły sobie naprawdę świetnie.
I powiem wam tak, no kiedy ja patrzę na swoje gierki, w które sobie tutaj gram, to większość z nich już nie jest od takich wielkich studiów. No nie wiem, nawet spójrzcie sobie na to, co się dzieje w ZeniMaxie, tam gdzie jest oczywiście studio Bethesda i na przykład tytuł Fallout 76. Jaką katastrofą <laughs> była ta gra po prostu, gdzie przyznajmy sobie po prostu podczas premiery kompletnie ten tytuł nie działał, były wprowadzane ograniczenia, które kompletnie nie miały sensu. Już nie będę się wbijał jakby w kompletne szczegóły tego tytułu, bo wszyscy wiemy, jaką katastrofą był Fallout 76. No cóż, to chyba tyle tak naprawdę w tym temacie. Mam nadzieję, że jednak ten trend nie będzie się tak powtarzał. Ostatnio przynajmniej trzeba przyznać, że Ubisoft wypuścił całkiem fajne The Division. Mieliśmy na przykład sobie nową serię Metro, która, oczywiście Metro Exodus mam tutaj na myśli, która była całkiem spoko. Destiny się na przykład dzięki temu ulepszyło, że oderwali się od tego wielkiego studia Activision Blizzard. No takie trendy chyba się powoli tutaj tak naprawdę pojawiają i mam nadzieję, że więcej studiów być może na taki ruch się zdecyduje, bo naprawdę teraz jest masa możliwości, aby być swoim własnym wydawcą. To nie są już te czasy, gdzie kiedyś gry musiały być na półkach sklepowych, żeby faktycznie się mogły sprzedać. Dzisiaj mamy takie platformy jak Steam, mamy platformy jak, nie wiem, GOG, masę różnych sklepów, które tak naprawdę są w pewnym sensie niezależne od wielkiej ilości twórców. Nawet ten nieszczęsny Epic Store, który w tej chwili się pojawia, jest szansą dla niektórych ludzi, aby wydać swoją grę, jak na przykład Satisfactory, ostatnia gra jakby w stylu Factorio, tylko w 3D, nie wiem jak to lepiej ująć. Może zrobię kiedyś materiał o Satisfactory, bo chciałem sobie jakby kupić tą gierkę. No ale to też jest gra, która została wydana na Epic Games Store, po prostu cyfrowo, tak? Oczywiście wiadomo, że tam są różnego rodzaju wydawcy za niektórymi nawet tymi grami, które wymówiłem, ale są to tytuły, które mam nadzieję przynajmniej nie są zbytnio ograniczane przez tych wielkich wydawców. Przynajmniej gra się w nie bardzo przyjemnie, więc to naprawdę widać. I jeszcze jedno na koniec. Oczywiście wiadomo, że ja patrzę tutaj z perspektywy osoby, która gra w gry komputerowe, tak? Więc przynajmniej widzę takie, powiedzmy, różnice, kiedy naprawdę gra jest robiona z pasją, kiedy ona ma ciekawe nowe mechaniki, ciekawe nowe elementy, kiedy faktycznie jest tam po prostu coś nowego, niż po prostu mamy grę, która została skopiowana od A do Z i w zasadzie, nie wiem, może zmienił się na przykład tylko kawałek terenu, na którym w tym momencie gramy, a tak naprawdę pod skórą ta gra jest cały czas taka sama. O, właśnie to chciałem wspomnieć a propos Ubisoftu. Pamiętam, jak pięknie mi się grało jeszcze w grę Assassin's Creed. Była to bardzo ciekawa, bardzo nowa seria, a później oczywiście zaczęła ona się sprzedawać naprawdę niesamowicie, no i później powtarzali ten sam schemat. Wiem, bo grałem m.in. ostatnio w serię Assassin's Creed Syndicate i po prostu nie byłem w stanie tego przejść do końca, bo to był ten Assassin's Creed 2, tylko że w Londynie <laughs> tak naprawdę.
A i jakoś nawet fabuła za bardzo mi się tam nie podobała, była zrobiona jakoś dziwnie. No ale mam nadzieję, że tego samego błędu już nie będą powtarzać kilkakrotnie, bo to szybko im wychodzi wtedy w numerkach sprzedaży. To chyba tyle w takim razie z mojej strony. Dajcie znać na temat swoich przemyśleń, bo to był taki dzisiaj dość skomplikowany temat. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.